Jestem Niebieski Ninja, gdzie gramy w Minecrafta, nie mam skina, no i mam inny nick, ale tylko tyle. Jestem nowy na YouTube i dzięki laurA Games za awatar. I też niedługo będzie da mi banner, więc będzie najsik. No dobra, no już sobie stworzymy ten świat, więc widzimy się za chwilę. No właśnie, to mnie w wodzie. Ogólnie to jest taki trochę słaby spawn. Ale dobra, płyniemy dalej. Ogólnie też wpadnijcie na kanał laurA Games. Ma super filmiki, zostawcie tam subika. I dobra, uuu, tajga. Nice. No to się pojawi, pojawi się filmik z moich ulubionych sezonów Lego Ninjago. Ninjago. Więc no. Na razie ja tutaj pięć drewno. Za chwilę. Drzewo nie znalazłam, ale siadnę. Rozwalimy pień. To to nie jest prawdziwe głaz. Ale dobra. Lecimy, rozwalamy. Rozwal... Rozwalamy szybko, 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 szybko. Cyk. I następny odcinek będziemy mieć skina. I możecie dodać link versus Blue. Na razie znajemy może tylko e, laurA Games. I zaczekajcie sekundę, ja tu porobię kilka rzeczy. Dobra, zrobiłam kilo. No i dobra, lecimy sobie zakopać trochę stone'a. I napiszcie w komentarzach wasz ulubiony sezon z Lego Ninjago, a ja wam przypnę serduszko. Wiem, że to jest taki trochę słaby głos. X D. Dobra, to będę kobel i będę kończyć mój pierwszy odcinek od D. Dobra. Ostatnie klocuszki. Dobra, tyk, tyk, tyk. Au. Tyk, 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 tyk. Ojej, bloków mi zabrakło. Ja. Dobra, mamy tyle bloków. Więc tutaj kilofik dla bezpieczeństwa będziemy bronić. A ja się z wami żegnam do następnego i pa pa!